Witam Państwa. Przychodzę dzisiaj z takim nagraniem, no nagranie może będzie luźne, ale temat nie. Temat depresja, ponieważ dzisiaj jest Światowy Dzień Walki z Depresją. Um, oczywiście odniosę się też do kart, żeby połączyć tematykę kanału z tematem depresji, chociaż y, tak naprawdę temat depresji przewija się w czytaniach dla Państwa. Dosyć często to się pojawia. Zaraz pokażę, jakie karty o tym, o tym mówią w tarocie. Prawda jest taka, że wiele osób, które znamy, które są, są czy były artystami, politykami, zaraz tutaj wymienię kilka nazwisk, cierpiały na depresję i nikt by się nie spodziewał, że to są osoby, które chorują. Depresja podobno szeroko się uśmiecha, gdzieś taki cytat przeczytałam. Kogo my tutaj mamy? Na przykład Vincent van Gogh, Winston Churchill, Ernest Hemingway, Vivien Leigh, Peter Sellers, tak? Czyli artyści, aktorzy, politycy. Depresja jest chorobą demokratyczną. Mało tego, depresja jest chorobą śmiertelną, ponieważ od depresji prosta droga jest do myśli samobójczych i do, i do prób samobójczych. Depresja jest chorobą, nie wymysłem. Jest tak chorobą jak nadciśnienie tętnicze, cukrzyca, grypa czy zapalenie stawów. Depresja dotyczy każdego, yy, dotyczyć może każdego z nas. Dotyczy naszego umysłu i naszych emocji, ale zdarza się często, że cierpi nasze ciało, ponieważ ciało nie jest oddzielone od, yy, od umysłu. Yy, my objawy w ciele też będziemy mieli, tak? Objawy psychosomatyczne w przypadku choro- zachorowania na depresję. Nad depresją nie da się zapanować, tak jak nie da się zapanować nad gorączką, bólem mięśni w grypie, wzrostem stężenia cukry, cukru w cukrzycy, niedotlenieniem serca, w chorobie wieńcowej czy wzrostem ciśnienia. Nad objawami depresji nie ma kontroli. To jest taki wstęp z tej, z tej broszurki. Hmm. Jakie są przyczyny depresji? Są przyczyny i czasem nie ma przyczyn. <laughs> To znaczy, nam się wydaje, że jeżeli komuś się wydarzy coś y, trudnego w życiu, to on dostaje depresję, a tak to nie może dostać depresji, bo przecież ma pieniądze, ma karierę, ma rodzinę i w ogóle i, i, i o co chodzi. Otóż są, y, proszę Państwa, zaznaczam, ja nie jestem lekarzem, więc ja tutaj y, absolutnie nie chcę się mądrzyć, y, dlatego się opieram na, y, Tutaj na takich źródłach, żeby nie było, że sobie coś tam yy, wymyślam, chociaż wyobrażenie mam na ten temat. Depresja może pojawić się u każdego, a powody są różne. Najłatwiejszymi do zrozumienia i najczęstszymi są przyczyny psychologiczne, urazy psychiczne, których doznajemy w życiu. Śmierć czy odejście bliskich osób, utrata pracy, majątku, różne wydarzenia bardziej stresujące, ale przewlekłe, kłopoty w pracy, w domu. Depresja może się pojawić u osób chorujących somatycznie, tak? Czyli wtedy, kiedy ciało choruje i wtedy też możemy się gorzej czuć psychicznie. Im cięższa choroba i bardziej przewlekła, tym większe ryzyko wystąpienia depresji. Zdarza się jednak, że depresja pojawia się w, u, u osoby w pełni zdrowia, szczęścia, osoby młodej, pięknej, bogatej. I taka depresja nazywa się endogenną. Nie wiemy do końca, jaka jest przyczyna tego rodzaju depresji. Czyli ta, która ma jakby powód, który możemy stwierdzić, możemy zauważyć, to jest depresja egzogenna, a taka, która w cudzysłowie powiem, nie ma, w cudzysłowie nie ma powodu, to jest depresja endogenna. Hmm, Jakie są objawy depresji? Ja nie będę czytać Państwu całej tej broszurki, bo chciałam do tych kart przejść, żeby się też troszeczkę odnieść. Najbardziej typowe objawy depresji. Smutek, przygnębienie, niemożność odczuwania radości. Nic nas nie cieszy. Zmniejszenie zainteresowań, niechęć przy zajmowania się swoim hobby, niechęć do wychodzenia do kina, na imprezy. Zmniejszenie aktywności, apatia, spowolnienie, niechęć do działania, trudności w pracy. Dotychczasowe zadania stają się niewykonalne, tak? Przerastają nas. Bezsenność, płytki sen, budzenie się w nocy i nad ranem lub nadmierna senność, na przykład posypianie w ciągu dnia lub przesypianie dnia. Lęk, uczucie wewnętrznego napięcia, niepokój w środku, czasem panika. Ja to nazywam czarną dziurą, nie wiem, czy to będzie takie określenie, ale ja to tak nazywam. Poczucie beznadziejności, niska samoocena, poczucie winy, zmniejszenie apetytu, spadek wagi ciała, rzadziej zwiększenie apetytu i przyrost masy ciała, czyli po prostu rozregulowanie. Suchość w ustach, uczucie ciągłego zmęczenia, brak energii, zmniejszenie libido, niechęć do aktywności seksualnej, trudności z koncentracją, wrażenie pogorszenia się pamięci, wrażenie niesprawności intelektualnej, a także dolegliwości bólowe, bóle głowy, brzucha, bóle w klatce piersiowej, bóle kręgosłupa. Czyli ciało też nam może dawać, dawać takie, mm, takie objawy i to jest na przykład depresja maskowana, czyli czasami ktoś powie, a no nic nie jest, ale, ale tu mnie boli, tam mnie boli, ciągle mnie coś boli, się mówi ładnie nerwoból i tak dalej, a okazuje się, że to są objawy depresji.
Ja nie będę tutaj, tak jak powiedziałam, czytać całej, całej tej broszurki. Oczywiście informacji na temat depresji można znaleźć w internecie mnóstwo, jeżeli tylko ktoś jest tym zainteresowany. Ja przejdę na chwilę do kart. Wzięłam dwie talie przykładowe, jak wygląda droga do depresji czy stany depresyjne w tarocie. Zacznę od ósemki mieczy. Ósemka mieczy to jest jedna talia, to jest druga, tutaj tak troszeczkę porównam. To jest poczucie, że właściwie nie wiemy, co mamy myśleć i my nie widzimy żadnych argumentów z zewnątrz. Nie wiem, co by nam ktoś mówił, tłumaczył, pokazywał, ale zobacz, nie jest tak źle i tak dalej. Nie ma, my jesteśmy na to ślepi. My mamy wrażenie, że mamy związane ręce i nic nie możemy, tak? To jest takie y, poczucie, że mamy inaczej, że nie mamy wpływu na nic, że nie wiemy, co robić i po prostu utknęliśmy. Proszę zobaczyć, jak na tej karcie to wygląda. Ta osoba mm, wyobraża sobie, wyobraża sobie, bo tego nie ma. Ona po prostu tutaj widać, że wyszła, wyszła z kąpieli i ta para wodna się tu unosi i w jej wyobrażeniu, w jej myślach, bo to jest bardzo ważne, w tarocie y, to miecze odpowiadają za depresję, czyli od myślenia się zaczyna. I w jej myślach, w jej głowie tu są po prostu straszne rzeczy. Duchy, potwory, strachy i, i nie wiadomo co jeszcze. Tak? To jest jakby taki pierwszy etap, że, że w naszej głowie po prostu ro, y, powstaje jakaś blokada, to znaczy nie, nie, nie widzimy wyjścia, nie wiemy, co mamy robić, albo nie przyjmujemy żadnych argumentów, to znaczy my byśmy chcieli je przyjąć tak mm, logicznie, racjonalnie, ale to, że już zaczynamy takie y, mieć, mm, jak to powiedzieć, blokadę na przyjmowanie tego, to już jest jakby pierwszy krok. Pierwszy krok do tego, żeby na przykład nie spać. Żeby na przykład trzymać się ciągle za głowę, bo nie wiem, co się dzieje, bo myśli mnie atakują i tak dalej. Ja, ja to specjalnie tutaj tak po kolei, po kolei pokazuję tą, tą drogę. To była ósemka mieczy, tylko że z dwóch talii. Teraz dziewiątka mieczy, czyli idziemy dalej w tarocie. To są atakujące nas myśli, tak? Miecze to myśli. I tu widać, że już, że ten człowiek cierpi, że te myśli, które atakują go, bo miecze w tarocie to nie są prawdziwe miecze, to nie są fizyczne miecze, to są nasze myśli. Gdzieś w tle mojego kota słychać, tak. Te myśli nas atakują, ten człowiek cierpi, no na pewno nie jest mu dobrze, bo widać, że ta karta nie jest ciekawa, tak? Ona nie przedstawia szczęścia. Proszę zobaczyć, jak, na te, jak w tej talii, na tej karcie wygląda ta sytuacja, ta dziewiątka mieczy. Ten człowiek jest w klatce, ale jak się przyjrzymy dobrze, to ta klatka jest otwarta.
Czyli to nie jest tak, że ktoś go zamknął i on nie ma wyjścia. On ma wyjście. Dlaczego więc siedzi bezczynnie, zasmucony, zablokowany i się nie rusza? Bo to jest w jego głowie. To jest w jego głowie. To są myśli, które go ograniczają. Dodam, że w dziewiątce mieczy właśnie jest bezsenność, bóle głowy, zamartwianie się, tak? Więc już takie objawy, które mogłyby wskazywać na coś. No ale ktoś powie, no dobrze, no ale jest sytuacja trudna, no to się martwię, wiadomo, to naturalne jest, tak? Ale jakby to jest już dziewięć mieczy, tak? I teraz zobaczcie, co mm, to tutaj jest w dziesiątce mieczy. Dziesięć mieczy to jest koniec, to jest śmierć, to jest yy, czerń, yy, nicość. Tak my się czujemy. Tak my się czujemy w głowie, tak psychicznie źle się czujemy. Yy, natomiast w dziesiątce mieczy, ja zaraz o tym powiem, jak się do tej karty odnoszę, w dziesiąt, yy, odniosę, w dziesiątce mieczy jest nadzieja. Tutaj to też jest dziesiątka mieczy, tylko z innej talii. Zamiast mieczy tutaj są te igły. Igły do akupunktury. I te igły, yy, no po co chodzimy na, na taki zabieg? No po to, żeby nam się lepiej zrobiło, tak? Czyli te igły, w tym wypadku te miecze, które dzisiaj nam sprawiają jakieś tam y, uczucie bólu, tak? Znaczy tak naprawdę to nie boli, no ale wyobrażenie jest takie, że to kuje, więc mają nam, mają nam pomóc poczuć się lepiej. Y, już jest tak źle, że już teraz możemy tylko po prostu przeżyć to, co najgorsze i zacząć zauważać jakąś nadzieję. Ta nadzieja tutaj, na tej karcie, to jest ten świt, który wstaje tutaj na horyzoncie, tak? Mówi się o dziesiątce mieczy, że to jest... Mm, najciemniej jest przed świtem, tak? Czyli ten, ten, ta, ten kres, do którego możemy dojść, psychiczna po prostu, psychiczne cierpienie, psychiczny ból. Jak już dojdziemy do takiej granicy, już może być tylko lepiej. Znaczy ja zawsze tak y, mówię osobom, którym robię rozkład, że jeżeli się pojawia dziesięć mieczy, to znaczy, że po prostu już, już teraz jesteśmy na tym etapie, gdzie przeżywamy dziesięć mieczy, bo, te, bo to są wiadomo, że, że jakiś, y, jakiś progres. Y, W tym wypadku progres w kierunku depresji niestety, ale już potem będzie lepiej. I po to idziemy na ten zabieg akupunktury. Mam tu jeszcze jedną kartę, zaraz się do niej odniosę, ale jeszcze do tego zabiegu bym chciała wrócić. Oczywiście akupunktura, ja nie wiem, czy leczy depresję, czy nie, ale na pewno ja, mimo moich zainteresowań ezoterycznych, zalecam jednak tradycyjne leczenie, czyli zgłoszenie się do lekarza, zgłoszenie się do terapeuty, do psychologa, Chodzi o to, żeby próbować sobie pomóc, żeby szukać tej pomocy. Jeżeli czujemy, że no jest niby taka, mm, taki termin, w którym źle się czujemy, że to jest dwa tygodnie, jeżeli to trwa i nieprzerwanie jest nam tak źle, to znaczy, że to może być depresja, tylko że my tego nie zauważamy. Nie zauważamy, że to już dwa tygodnie ja chodzę tak, a miesiąc tak chodzę, tak w takim nastroju i w, z takim złym samopoczuciem i pół roku chodzę i my po prostu nie zauważamy. Często ktoś zauważa, często my już możemy zauważyć, inaczej nie często, czasami, że coś już jest nie takie, za, za długo trwa i czujemy, że jest nam tak źle, że szukamy pomocy. I, i ja osobiście to, to akurat polecam. Natomiast ważne jest też, żeby szukać dla siebie takich sposobów, które pozwalają nam się zrelaksować, które pozwalają nam się odprężyć, ale to już są bardzo indywidualne sprawy, tak? Jeden będzie uprawiał sport, nie, nie każdemu można powiedzieć idź pobiegać. Jeden będzie się, nie wiem, kąpał w, w, w pianie, inny będzie czytał książkę, jeszcze inny będzie słuchał muzyki relaksacyjnej, jeszcze inny pójdzie na spacer. Nie ma jednego sposobu dla wszystkich, że idź pobiegać, to cię poprawi. Nie. Zostawiłam jeszcze jedną kartę, to jest karta diabła. Karta diabła nie jest kartą depresji, ale jest kartą lęku. A wszystkie takie właśnie zaburzenia, jak nerwica, jak depresja, są bardzo mocno związane z lękiem. I w tarocie właśnie diabeł pokazuje lęk. Ale diabeł pokazuje na przykład też uzależnienia, też pokazuje y, toksyczne sytuacje, które z pewnością mogą mieć wpływ na nasz stan psychiczny. Ja oczywiście chcę mówić dzisiaj tylko o depresji, więc nie będę się rozwodzić nad tym tematem. Natomiast y, jak się pokazuje taka karta, to między innymi może to oznaczać właśnie stany lękowe. E, I y, dlatego też y, chciałam też połączyć dzisiaj to, tak jak powiedziałam, żeby trochę o tym powiedzieć i zwrócić uwagę na, na to, żeby nie bagatelizować ani swoich objawów, ani y, objawów czy odczuć innych osób. My często po prostu nie wiemy, jak reagować, nawet jeżeli o nas chodzi, nie wiemy, jak reagować. Natomiast mm, tym bardziej nie wiemy, jak ewentualnie pomóc komuś. Możemy zupełnie niechcący y, udzielić rady, która jest y, w ogóle nie, nieprzydatna, jeśli w ogóle nie, jeśli w ogóle to nie jest zbyt <laughs> delikatne określenie. Weź się w garść, weź już nie rycz, weź, a co ty masz za problemy i tak dalej, i tak dalej. Więc jeżeli mamy, nie wiemy, co powiedzieć, to lepiej nic nie mówmy, bądźmy po prostu przy tej osobie, jeżeli natomiast dotyczy to nas, szukajmy pomocy. Taka jest moja tutaj Rada? No, powiedzmy, że rada. Powiedzmy, że to jest rada, chociaż nie wiem, czy to jest dobre słowo, bo tak naprawdę nie o to chodzi, żeby radzić, tylko chodzi o to, żeby to poczuć, tak? Jeżeli czujemy, że potrzebujemy tej pomocy, to żeby jej szukać. Być może powiedzieć komuś bliskiemu, że jest nam źle, być może ktoś nas pokieruje, ktoś nas wesprze. Więc życzę Wam zdrowia. Zdrowia w ciele, w duszy, w głowie. Bardzo dziękuję za wysłuchanie i pozdrawiam.